Z racji trwającej już prawie dwa lata sytuacji na świecie, karciane gry kolekcjonerskie nie mają lekko. Oczywiście istnieją elektroniczne alternatywy pozwalające grać z ludźmi bez wychodzenia z domu. Niestety karcianki cyfrowe też już mają swój najlepszy czas za sobą i ich popularność już nie jest taka jak kiedyś. Na rynku mamy kilka ciekawych opcji, w których ciągle grają tysiące ludzi z całego świata. Jedną z nich jest oparta na uniwersum Warcrafta karcianka Hearthstone Heroes of Warcraft. Premiera gry miała miejsce ponad siedem lat temu, więc wielu z Was pewnie zastanawia się, czy warto zacząć grać lub powrócić do Hearthstone'a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W tym filmie postaramy się odpowiedzieć na to pytanie, jak i opowiedzieć o niektórych zmianach, jakie miały miejsce od czasu premiery gry. Może zacznijmy od tego, czym tytuł wyróżnia się na tle innych gier tego typu. Po pierwsze, gra jest oparta na naprawdę bogatym uniwersum Warcrafta. Zarówno główni bohaterowie, jak i karty często reprezentują znane dobrze fanom postacie, zaklęcia oraz stwory ze świata Azeroth. Kolejną rzeczą, którą wyróżnia Hearthstone'a, jest wszechobecny humor. Gra często nie bierze wspomnianego uniwersum Warcrafta na poważnie. Pełno tu głupkowatych nazw kart oraz ich śmiesznych opisów. Niech jednak nie zwiedzie was ta humorystyczna otoczka. Pod jej płaszczykiem gra skrywa dużo głębi i po tylu latach dalej jest tytułem e-sportowym.
You know what's more fun than playing
Hearthstone.
fifty-two card pickup? You know how you play that? Pick up the cards.
Tak, bardziej wtajemniczeni pewnie prychnęli pod nosem, a to za sprawą losowości gry. No bo jak taki losowy szajs może być grą e-sportową? Oprócz obecnej w większości karcianek losowości, wynikającej z dociągania kart z przetasowanej talii, mamy tu jeszcze mechanikę odkrywania, czyli dobierania losowych kart dostępnych w grze, które nie były w naszej talii, losowe dobieranie celów przez efekty kart, losowe obrażenia zaklęć, przyzywanie losowych stronników oraz wiele innych rzeczy, które spotkamy podczas grania. Taki chaos nie byłby raczej możliwy w papierowych karciankach. Losowość ta dużo urozmaica, ponieważ często nawet gdy gramy na siebie dwoma identycznymi taliami, to każda gra może wyglądać trochę inaczej. No ale niestety ten moment, gdy przegramy wygraną grę przez multum losowych zdarzeń, może często zniechęcić nawet na długie miesiące. A znam to z autopsji oglądając gry mojego męża. No cóż, to nie Yu-Gi-Oh! Tu nie wystarczy wierzyć w swoje karty. Tu trzeba jeszcze uwierzyć w ich losowość.
I must have faith in my cards. I have faith in my cards. I have cards.
No dobra, ale by w ogóle zacząć grać, trzeba poznać zasady, prawda? My nie będziemy wam ich tutaj tłumaczyć, bo tutorial w grze sprawuje się całkiem nieźle w przedstawieniu podstawowych mechanik. Poza tym, jeżeli po ukończeniu tutorialu ciągle niekoniecznie czujemy się na siłach, by stanąć w szranki z innym graczem, to zawsze możemy sobie poćwiczyć na botach. Po takim wprowadzeniu nawet dziadek z tego mema ogarnąłby, co robić.
Dodatkowo możemy ograć oferowane za darmo scenariusze dla jednego gracza bazujące na wydarzeniach ze świata Warcrafta. Dają one dostęp do nowych postaci oraz kart niedostępnych w normalnych grach z ludźmi. Jeżeli jesteście fanami grania solo, to gra zapewni Wam wiele godzin kombinowania w często niełatwych scenariuszach. Dodatkowo można dokupić nieaktualne już przygody, dostępne w starych rozszerzeniach do Hearthstone'a, które dadzą nam nowe stare karty do poeksperymentowania w trybie dziczy. No dobra, ale czym ten tryb dziczy w ogóle jest? Już od paru lat w Hearthstone'ie, podobnie jak znanej wszystkim fanom karcianek grze Magic the Gathering, by ułatwić twórcom gry balans między kartami oraz prowadzenie nowych mechanik, stworzono tryb standard, który zawiera karty z podstawki, jak i kilku ostatnich dodatków. Gdy wchodzą nowe pakiety kart, to stare wylatują. W opisie zostawiamy Wam stronę, która pokazuje, jakie pakiety kart są grywalne w trybie standard oraz te, które z niego wylecą w ramach rotacji. Jest to o tyle ważne, że tworząc karty lub kupując paczki ze starych dodatków, nie będziemy w stanie grać nimi w standardzie z innymi graczami. Co prawda kart tych dalej będziemy mogli użyć zarówno w solo przygodach, jak i trybie dziczy, w którym można używać kart ze wszystkich dodatków, jednak warto mieć to na uwadze. Kolejną rzeczą, którą polecamy zarówno nowym, jak i starym graczom, jest Hearthstone Deck Tracker. Jest to aplikacja, która pozwoli Wam na śledzenie kart w Waszej talii oraz kart rzuconych przez przeciwnika podczas gry. Taka pomoc jest zupełnie legalna, więc nie musicie obawiać się ani Blizzarda, ani F B I. W końcu moglibyście sobie sami takie rzeczy pisać na kartce, jak prawdziwi profesjonaliści, gdybyście nie byli takimi leniuszkami. Link do programu znajdziecie w opisie filmu. Okej, wróćmy do tego, co jeszcze ma do zaoferowania dla nas sama gra. Oprócz zwykłych trybów, zarówno rankingowych, jak i casualowych, tak w standardzie, jak i w dziczy, mamy też znany od początku gry tryb areny, w którym tworzymy naszą talię poprzez trzydzieści wyborów jednej z trzech losowych kart i takim składakiem staramy się wygrać dwanaście gier. Na wszystko mamy trzy próby. Po zdobyciu dwunastu wygranych lub straceniu trzech żyć otrzymujemy stosik nagród zależny od naszych postępów. Kolejną opcją jest tryb starć, w którym dostajemy do wyboru unikatowe postacie niewystępujące w normalnych trybach gry, które mimo że reprezentują znane nam klasy postaci, to mają jednak unikatowe zdolności. Między meczami dodajemy nowe karty oraz skarby wzmacniające naszą talię. Dodatkowo mamy tryb karczemnej bójki, w którym twórcy gry co tydzień dają nam szansę na otrzymanie pakietu kart w zamian za wygraną z innym graczem partię, często na bardzo pokręconych zasadach. Jeżeli nadal Wam mało, to są tu jeszcze dwa tryby gry, które w zasadzie nie są oparte na kartach. Mamy tutaj Autobattlera w stylu Teamfight Tactics oraz zupełnie nowy, przypominający gry gacha na telefon tryb najemników.
Niestety nie graliśmy w niego jeszcze za dużo, ale jeżeli chcielibyście z niego obszerną recenzję, to dajcie znać w komentarzach. Okej, myślę, że omówiliśmy już większość ważnych aspektów poza jednym. Ile to wszystko kosztuje i czy faktycznie da się grać całkowicie za darmo? Jak wiadomo, sama gra jest darmowa, ale można w niej kupić pakiety kart, wejścia na arenę, skórki postaci, przygody solo oraz wykupić sobie premium wersję Battle Passa. Ceny są wysokie. Nawet Battle Pass, który fajnie byłoby kupować cyklicznie, kosztuje, uwaga, dwadzieścia euro. Na szczęście ten tak zwany karnet karczmarza jedyne co daje ponad podstawowego Battle Passa to skórki postaci oraz dwadzieścia procent więcej doświadczenia. Spokojnie jednak da się grać za darmo i to co najważniejsze, czyli karty da się powoli zdobyć, nie wydając ani grosza. Dostajemy je zarówno z pakietów, które możemy kupić za złoto zdobyte w grze, jak i tworząc je z pyłu, który możemy pozyskać z niszczenia niepotrzebnych nam kart. Jest to o tyle istotne, że w grze nie możemy wymieniać się kartami z innymi graczami, więc fakt, że możemy stworzyć jakiegoś legendarnego stronnika, odkładając pył z niepotrzebnych kart, jest zbawienny. Podsumowując, Hearthstone w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dalej jest grą wartą waszej uwagi. Gra w niego dużo osób, więc nie musimy długo czekać, by znaleźć przeciwnika. Jego oprawa audiowizualna jest świetna i dalej trzyma się bardzo dobrze. Mnogość trybów nie daje nam znudzić się grą, a dodatkowo twórcy Hearthstone'a aktywnie go wspierają, tworząc nowe dodatki i przygody. Według nas zwyczajnie warto spróbować, jeżeli lubicie ten rodzaj gier. Dajcie znać w komentarzach, w jakie karcianki wygracie.
But I'm not done yet. Next I play Pot of Greed. This allows me to take two cards from my deck and add them to my hand.